Siemano, witajcie moi drodzy. Dzisiaj pogramy sobie Plants versus. Zombies Garden Warfare dwa. Wróciłem do tej gry, sprawdzimy, co tu się dzieje, czy są cheaterzy, złapiemy może jakiegoś cheatera, może dostaniemy bana. No i pogadamy sobie jak za dawnych czasów, w tle muzyka o roślinkach, mam nadzieję, że wam się spodoba. Czekajcie, co jest? To nie tu chyba mamy iść, ja już pozapominałem wszystkiego, tu jest ten portal. Weźmiemy sobie tryb mieszany. Chyba to jest największa szansa, że dostaniemy tu kogoś i zagramy. Dobra. Słuchajcie, czy jest szansa, że Plants versus. Zombie doczeka się kontynuacji, jeżeli chodzi o Garden Warfare dwa? Tak szczerze mówiąc, to będzie o to bardzo ciężko i wszystko zależy, myślę, od sukcesu Plants versus. Zombie yy, trójki, tak? Czyli tej części na mobilnej. Chyba że nas twórcy zaskoczą i będzie jakaś strzelanka Plants versus. Zombie w wersji mobilnej. To by było coś ciekawego, nie ukrywam. Ty, nie udało się podłączy, połączyć z sesją, spróbuj ponownie. O kurde, ty, moi drodzy. Patrzcie, ja jestem na Europie, to może weźmy sobie jakiś Ameryka Północna, na przykład Wschód. I weźmiemy sobie grę wielosobijną, no, i tryb mieszany. No nie gadajcie, że serwery. O, znalazłem bitwę od razu. No kurde, jaka muza. Patrzcie, jestem żołnierzem. No zróbmy żołnierza. Weźmy sobie arktycznego może. Ty, tu już trochę grają. Ale chyba damy radę, myślę, nie? Tu ktoś idzie, czy nie idzie? Tam troszkę go pokara- po... poniszczyliśmy. Ty, musimy uważać, bo tu dostanę. Lecę do was! Muradymu! A nie, zjadł mnie dziad, no nie. Ale asystę mam. Maka. Mam nadzieję, że zdobędziemy ten teren dość szybko. Ej, jest problem. Houston, mamy problem. No i znów mnie zjadł, no co za gościu, no. Jak wam się po podo podoba moja nuta o roślinkach? <laughs> Muszę zrobić jakiś lepszy tekst, bo to było takie na szybko proste. Ale przegraliśmy, słuchajcie, wbiłem do bitwy, która była już przegrana. Ale mimo wszystko są tu ludzie, nie? Region Stany Zjednoczone, bo na Europę chyba się zepsuł serwer, bo go nie ma. Dziwne, nie? Senator Savage Man. Wow, dwadzieścia dwa, ale to i tak nie starczyło, żeby awansować tam dalej. Ja nie miałem żadnego pokonania. Celność dwadzieścia, trzydzieści procent, tak średnio. Trafienia krytyczne czternaście. Pokon- ale asysty miałem dwie, więc całkiem nieźle.
Tylko widzicie, na tym regionie nie ma zbyt dużo Polaków, z tego co widać. Mało osób gra, ale to jest taka pora, że chyba ludzi nie ma po prostu, nie? Tym bardziej na tym regionie. No ale cóż, słuchajcie, no ta gra jest bardzo stara mimo wszystko, nie? I patrzcie, o Jezu, ile osób. Nas pięciu jest chyba, czy czterech. Szczyt Zen, bitwa o kulę, no to jak ja jestem tutaj sam, to może być e, ciężko. No jest dwóch na trzech. Ja jestem w tej drużynie, gdzie jest trzech nas, to tak. Widzicie, ta gra no powoli wymiera, umiera, no nie ma się co dziwić. Mijają lata, jest niewspierana. E, nic nowego się nie dodaje. Więc tak będzie po prostu, tak będzie, tak będzie. Ona tota, aż totalnie wyłączą serwery. Chociaż może na konsolę jest więcej graczy, kto wie. Nie wiem, czy oni powinni boty po prostu nie dodawać botów do gry. I tyle. Bo szczerze to innej opcji nie widzę. No i gitarka, pojechani. Ty, wszyscy grają kukurydzami? Tylko każdy ma inną odmianę z tego co... Ten jest normalny. O kurka. Patrzcie, tu jest kolejny zombie. Musimy na niego uważać. Dobra, udało mi się go pokonać. Trzeba się razem trzymać. Dobra, podnieśliśmy go. Pam, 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 roślinki, ki, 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 ki. Aj, no, cyt, gościu od tyłu. Tak się nie robi, ja wiedziałem, że tam siedzi, nie? Łaka, maka, maka, paka, maka. Nie wiem, czy damy radę tutaj. Gdzie jest reszta naszych ziomków? Czemu nie mogę użyć tego? Maślaka. Halo? Nie mogłem użyć tutaj. Tu jest nasz kukuryc, ziomek. Jest dalej dwa na trzy. To tak średnio się gra, powiem wam szczerze. No niestety, no gra u Mejera, no. Tu gdzieś groszek chyba chodził.
Co jest? Nie mogę tam wyjść, halo. No nie, znowu mi tu osa przyleciała, no nie wierzę. Dobra. No ale słuchajcie, no tak jak mówię, no to ciężko tutaj grać, jak jest tak mało osób. No to jest bez sensu swoją drogą. Ta gra raczej już nie odżyje, nie ma szans, chyba że ktoś by wziął kod i zaczął modować grę, tak wiecie, ją wspierać jakoś, dodawać różne rzeczy. Ale chyba to jest niemożliwe, bo jednak to jest gra na komputer i to ciężko będzie jej ludziom modować. Nawet nie wiem, czy właściciele by się zgodzili, nie? Ludzie modowali już w taki sposób, że sobie niezniszczalne postacie dodawali, nie? Dobra, tu jeden pokonany. A, to z tej strony do mnie strzelali. Nawet nie wiem gdzie. Słuchajcie. O Jezu, ile ich zombiaków tutaj teraz. Teraz to nie mamy szans, słuchajcie. No już się trochę wyrównało. No ale czasem warto fajnie wrócić, ale... Okej, zjedzony. Aj, mnie w plecy walnęli, no. Co za gościu, no. Tu, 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 tu. Ciężko się tu tak gra, słuchajcie. Kurde, nie trafiłem gościa, no. To też od na- przeciwnik. Jezus Maryja. To będzie ciężko. Nie no, tak jak mówię, no naprawdę tu wiecie, no. O Jezu, teraz trzech na pięciu to będzie ciężko wygrać. No, dostał tam w czambuko. No niestety, no dwóch, trzech się na mnie rzuciło, nie ma szans, słuchajcie. Dobra, myślę, że to tyle dzisiaj, no bo co, szczerze to nie ma sensu grać w taką ilością ludzi, nie?